Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku. Temat dzisiejszego to żeberka w kapuście. W kapuście kiszonej oczywiście własnej roboty, z własnej beczki, żółciutka kapusta. Skąd się bierze ten kolor kapusty kiszonej, taki żółtawy? Ano stąd, że bakterie kwasu mlekowego robią właśnie tą robotę i od tego, od tego koloru yy, jest zależna yy, semantyka, czyli nazewnictwo tego, tego, tej naszej kapusty, czyli albo kiszona, albo kwaszona. Kwaszoną omijajcie, bo ona jest dodatkiem octu, a kiszona jest właśnie taka żółciutka, kwaszona jest biała, taka mniej atrakcyjna. Od czego zaczynamy? Zamarynowane żeberka, mięsne żeberka, zobaczcie, nie takie płaskie, tylko wybierajcie sobie takie żeberka, z których będziecie <laughs> mieli co ogryzać, a nie wykrojone takie na płasko, blisko żeber. No, nie, po wyciągnięciu tych kostek i chrząstek to praktycznie nie macie tam nic do skonsumowania, a cenowo wychodzi Was tyle, co, nie wiem, za dobry antrykot wołowy. Bo jak sobie to sumujecie ten odpad, no to tak to wygląda. Także wybierajcie sobie takie yy, słuszne, zacne żeberka. Ja je marynuję w tradycyjnej marynacie, czyli na te półtorej kilograma żeberek, które tutaj widzicie, mam osiem łyżek, osiem łyżek oleju rzepakowego. Do tego oleju daję dwie łyżki papryki mielonej, słodkiej, wędzonej. Daję łyżkę czosnku granulowanego, rozmaryn, dajcie sobie ziele angielskie, taką płaską łyżeczkę pieprzu, co tam jeszcze? A, no i właśnie, no i sól. Około piętnastu gram soli, czyli taka łyżka, czyli taka łyżka stołowa. To sobie fajnie wszystko rozprowadzacie, rozprowadzacie w tym oleju i smarujecie, nacieracie sobie <laughs> swoje mięsko. Folia spożywcza do chłodnego miejsca. Ja zostawiłem na całą dobę, także jest fajnie zamarynowane. Czuć ten zapach, ten aromat tych, tych, tych ziół, tych przypraw, jak on się tam tutaj unosi. Dzisiaj nie robiłem żeberek na pikantny, bo będą to jadły też dzieciaki, także chcę im oszczędzić tych <laughs> walorów pikantnych, smakowych. Dzisiaj będą one tak na łagodnie doprawione, a każdy może sobie tam doprawić jeszcze po swojemu, jak uzna, że są, że są mało ostre. Także od, y, początek mamy, czyli zamarynowane żeberka. Układamy sobie je na blaszce. A, ułóżcie sobie je y, tymi błonkami do góry. Mięsem w dół. Pyk, pyk. No parę mam tu tych egzemplarzy, także trzeba sobie tutaj po puzzle poukładać. O, tak.
Tak sobie to wypełnić, żeby, żeby one były jak najbardziej tutaj wystawione na, na temperaturę. Tak. Ten olej z tymi przyprawami oczywiście możecie sobie tutaj wrzucić do środka. Super. No i co? I następna sprawa. Dodaję kilka szalotek, cebulek. One się nam fajnie przypieką. Kroję je na takie ćwiarteczki. Cyk. Cyk. Tej szalotki jest tutaj chyba sześć sztuk tutaj miałem, także jest dość dużo, ale ona nam będzie w całości robiła też fajny, fajny tutaj, fajną robotę jako taki dodatek do naszego mięska. Dobra, naszą szalotkę sobie tutaj tak rozrzucamy. Niech ona sobie leży i się fajnie przypieka. Ona nam później powpada do tego sosu. Zrobi się taka fajna. Ona jest taka leciutko słodka. Pyk. Dobra. I teraz co? Mamy naszą kapustkę. Kapustę przerzucamy, ale nie tak po mięsie, tylko w te wolne miejsca. Ja jej mam tu gdzieś około osiemdziesiąt deko, niecały kilogram tej kapustki. Tak sobie ją zważyłem. I, i tyle mi wyszło. Dobra. Ta kapusta to ma być dodatek do żeber. To, to nie idzie na odwrót. Ale pachnie ta kapusta bajecznie. Ja daję tylko sól i kminek. Nie robię takiej kapusty sałatkowej z marchewką, bo taką to sobie mogę zrobić, jak mam ochotę na taką surówkę z kapusty kiszonej. Z marcheweczką to sobie dotrę po prostu troszeczkę marchewki, rozpuszczam troszeczkę miodu, doprawiam pieprzem. Ona jest już lekko słona, Nie możecie dodać za mało kapusty, kapusty, soli do kiszenia, bo po prostu kapusta może się Wam zepsuć. Dobra, ja ją muszę skosztować, tą kapustę, bo ona mi tu tak pachnie. <laughs> Mm. Już działają kubki smakowe. Mm. Pięknie. I teraz co? Zawsze mam troszeczkę rosołu zostawione w lodówce dla, na jakiś sosik, na jakąś szybką zupę. I tutaj tym sosikiem, tym rosołkiem podlewam sobie tu około na taką brytwanę, na te półtora kilograma mięsa. To takie dwie spore szklanki. Dobra. I mam swojskie czerwone wino z, z ciemnych winogron i z jeżyny. Z jeżyny bezkolcowej, którą sobie tutaj mam przy domu. Bardzo bogato obradza co roku. Docinam ją odpowiednio i potem ona się nam odwdzięcza. Dobra, foliujemy. Folia aluminiowa. Oczywiście błyszczącą stroną w kierunku mięsa. Dobrze opakować. Piekarnik nagrzany mamy do stu osiemdziesięciu stopni. Wkładamy nasze żeberka na około półtorej godziny. Wtedy sobie folię ściągniemy, posprawdzamy, na jakim etapie duszenia jest mięsko. Jak już będzie tak fajnie wychodziło delikatnie, te kostki będą tak się ruszały, to znaczy, że jeszcze niewiele czasu potrzeba do, do zakończenia obróbki. A potem na końcu będziemy to troszeczkę przyrumieniać, żeby się ta kapustka nam troszeczkę przypiekła. Mięsko oczywiście też z góry, żeby było fajnie, fajnie przyrumienione. I to nam da efekt na talerzu taki, no, bojowy. I do tego tradycyjnie ziemniaczki w ćwiartki, podgotowane, podsmażone. Fajnie to wchodzi.
Tak wygląda nasze mięsko, nasze żeberka po około dziewięćdziesięciu minutach pieczenia w piekarniku. sto osiemdziesiąt stopni. Teraz odwracamy na drugą stronę, mięskiem do góry, zapiekamy i serwis. Moi drodzy, po dwóch godzinach jest taki efekt. Ostatnie pół godziny były te żeberka bez przykrycia, bez folii, one się już zapiekały. Odwróciłem je oczywiście stroną, stroną mięsną do góry i do zapieczenia. <laughs> Powiem, fajna skórka, zrumieniona. Nic no, będziemy, będziemy degustować. Kapustka, ten aromat kapusty unosi się już tutaj. Dobra. Zanim położę na talerz, to chcę Wam pokazać, jak to, jak wygląda ta struktura mięsa po takim właśnie marynowaniu i po pieczeniu. Zobaczcie. Kostka sama wypadła. O, one się rewelacyjnie oddzielają. Tu jest nasza szalotka. O, zobaczcie, te kostki sobie same wyfruwają z tego mięska. Kosztujemy. <laughs> Kochani, to jest poezja. Majstersztyk. Zawsze mówię, że kucharz, czy amator, czy zawodowy, to jest rzemieślnik. Każda potrawa, która wywołuje uśmiech na twarzach tych osób, które to konsumują, które to jedzą, które raczymy tymi naszymi tworami, to każda ta potrawa dla mnie to jest rękodzieło. To jest po prostu rękodzieło dobrego rzemieślnika. Słuchajcie, tak jak rzeźbiarz wyrzeźbi, wyrzeźbi jakąś postać, cokolwiek i ludzie się nad nią zachwycają przez wieki. Oczywiście ona ma możliwość jakby trwania dłużej niż to, <laughs> niż te nasze potrawy i tak dalej, ale te efekty, ten efekt tych endorfin u osób, które to oglądają, które się tym zachwycają, on jest podobny. No, słuchajcie, podstawowe, podstawowe y, zasady, które kierują życiem każdego organizmu. To jest metabolizm i prokreacja. No to, to mamy tą jedną część, która dotyczy metabolizmu. To jest po prostu, no super. No co tu dużo gadać. Jesteśmy, jesteśmy po prostu dobrymi rzemieślnikami. Chciałbym, żebyście gotowali ze mną.
Żebyście może nie naśladowali, ale żebyście się inspirowali moimi potrawami, które Wam będę pokazywał, jak ja, jak ja je przyrządzam. Myślę, że wszyscy będziemy zadowoleni. A podchodźcie do każdego, do każdej tej potrawy, tak jak powiedziałem, jak do rękodzieła. Jak do obrazu, który byście namalowali, jak do rzeźby, którą byście wyrzeźbili, do czegoś wyjątkowego. Tak samo ktoś zauważył, że yy, po przygotowaniu potrawy osoba, która nam ją, nam ją serwuje, która nam ją podaje, jeżeli ona to podaje tak bez serca, bez uśmiechu, bez takiego błysku w oku, to ta potrawa nam będzie średnio smakować. Jeżeli ta osoba wie na przykład, jak się ją tworzy, jak się ją produkuje, z jakich składników się składa, poda Wam ją z takim uczuciem, z taką fajną radością, to powiem Wam, nawet jak ona będzie troszeczkę niedosolona, troszeczkę przepieprzona, to ona Wam będzie i tak dobrze smakowała i wrócicie do niej. I wrócicie tam czy do tej karczmy, czy do tej restauracji, czy nawet do tej osoby, która tam Was raczy gdzieś tam prywatnie w domu, bo jest to po prostu fajne uczucie. A teraz tak, ten kęs jest dla mnie, no wiecie, że ja tu mam pierwszeństwo, jako ten rzeźbiarz, że tak powiem. E, tak jak powiedziałem, zrobiłem tutaj ziemniaczki w ćwiartki, lekko podgotowane i podsmażone, zrumienione. Kilka kawałków papryczki różnokolorowej, żeby nadać temu e, naszemu malowidłu albo rzeźbie taki fajny, fajne kontrasty. I e, ostra papryczka jalapeno dla pikanterii, żeby wzmóc troszeczkę tą pikantność, bo jak wspomniałem, zrobiłem tą opcję taką bardziej delikatną, jeśli chodzi o pikantność. No i co? Jedziemy dalej z konsumpcją. Nie, to się nam fajnie wszystko rozwarstwia, to mięsko się tak upiekło, udusiło i podpiekło. Hmm. Słuchajcie, takie żebro, jak sobie zrobicie i zostanie wam na przykład taki jakiś kawałek albo dwa, schowcie sobie go do wakuum, do zamrażarki i jak będziecie robić sobie kwaśnicę albo kapuśniak, to wrzućcie to żebro do tej zupki. Powiem wam, petarda. Tak robią w karczmach góralskich, że po prostu żebro jest wcześniej opiekane. Ten aromat, te wszystkie związki, nie będę wam mówił, jak to się fachowo nazywa, ale one mają aromat i smak. One przechodzą wtedy do zupy, do tej potrawy, uszlachetniają ją, robią ją bardziej taką... Hmm, wiecie, o czym mówię.
Oj, do takiego żeberka, oczywiście dla zdrowotności, no jest zajebiste. Ta kapusta tutaj nie dominuje wcale. Ona nadała takiej fajnej kwasowości, takiej naturalnej temu mięsku. I ona jest jako dodatek. Nałożycie sobie jeszcze fragment tej kapustki sobie na talerz i to ma być, ona będzie spełniała funkcję jako dodatek do mięsa, ale to nie jest tak, że, te, że to mięso przechodzi tak zupełnie tą kapustą. To jest tylko aromacik takiej naturalnej kwasowości dla tego żeberka. No to sto lat na zdrowie!